Zaledwie tydzień został do Sieradz Open Hair Festiwal. Pierwsze działania Sieradz Open Hair Festiwal już od 17 w piątek 22 lipca. To seanse filmowe i warsztaty m.in. projektowania ubiorów, fotografii mody dla dzieci. W tym roku festiwal zmienia lokalizację.
Wracamy do tego, co od samego początku sobie zakładaliśmy, a więc chcemy, aby ta impreza była organizowana w centrum miasta, tak aby przy okazji tego festiwalu można było także pokazywać te najpiękniejsze miejsca w Sieradzu, także i zabytki.
Wszystkie imprezy festiwalowe będą odbywały się na Placu Wojewódzkim i Sieradzkim Rynku. Tam w sobotę o 16 oficjalne otwarcie Sieradz Open Hair Festiwal. Towarzyszyć mu będzie wystawa fotograficzna Gwiazdy à la Antoine. Polskie aktorki uczesała do nich Jaga Hupało, która będzie gwiazdą pokazów fryzjerskich.
Raz, że znana bardzo dobrze osoba w branży fryzjerskiej z wieloma tytułami, a ponadto osoba bardzo medialna, więc myślę, że nawet każdy, kto ogląda programy lifestyle'owe, na pewno miał okazję zapoznać się z dorobkiem Jagi Hupało. Ona tutaj pojawi się w specjalnym pokazie Fryzjerzy i Gwiazdy, bo taki jest główny motyw przewodni tegorocznej edycji i będzie stylizowała znane aktorki.
Nazwiska znanych aktorek to na razie tajemnica, żeby zrobić widzom niespodziankę. W sobotę czekają ich jeszcze wybory Miss Open Hair Festiwal. Wystartują w nim dziewczyny z Polski, Łotwy i Portugalii. W niedzielę konkurs dla uczniów fryzjerstwa imienia Antoine'a Cierplikowskiego. Po południu wszyscy chętni i odważni mogą sami spróbować swoich sił. Wystarczy zgłosić się do bicia rekordu świata w ilości osób poddawanych jednoczesnej stylizacji fryzur. No i oczywiście koncerty. Wystąpi zespół Dash, gwiazdą festiwalu będzie Genesis Classic Ray Wilson and Band.
To co, bawimy się? Mam jeszcze miejsca do obsadzenia.